Was bardzo serdecznie na, na cheatach do Case Clicker dwa, gdyż wyszła niejasność na moim kanale. Zapomniałem wpisać hashtaga dwójki przy filmie, w którym była to po prostu druga część cheatów do Case Clickera jedynki. Wszyscy myśleli, że to do Case Clickera dwójki, to do tego, ale to było do tego starego. Posiadam obydwa, gdyż ten jest pobrany po prostu z internetu, a ten po prostu mam pobrany o tak, o z, ze sklepu, to właśnie. Można sobie zobaczyć. W opór pieniążków. Na ekwipunek tam nie patrzmy. Case, case'y też, proszę bardzo. W opór. Wszystkie. Wszystkie jakie możliwe są. I tak samo tutaj widzicie, no, kolekcje. Asalty, nie asalty i takie inne. Są wszystkie odblokowane, no. Ty w upgrade'ach sobie możecie odblokować takie rzeczy jak kasyno, NetHub, jackpot od razu. I widać, NetHub działa i jest Play a jackpot. Można grać, grać. Yy, jeszcze chciałbym dać, można dodać itemy, no, no to są akurat nic nie warte takie. No widzicie, można grać, można. Ale no, nie wiem, bo ten, ponieważ te wersje są ze sobą zgodne, ta ze sklepu Play i ta szczytowana, ponieważ została szczytowana oryginalna wersja, najnowsza z Case Clickera dwójki. Chciałbym też jeszcze przeprosić za jakość audio, gdyż mikrofon w telefonie, z którego nagrywam, jest po prostu w takim miejscu, że po, no, po, <laughs> po prostu powtarzam się cały czas, że jest po prostu w niewygodnym miejscu. Mógłbym go czasami dotknąć lub zasłonić ręką swoją. Przechodząc jeszcze dalej, wchodzimy w swoją ulubioną wyszukiwarkę, wpisujemy link, który będzie podany w opisie. Jest to link z Playa. Będziecie czekać na tylko pięć sekund. Chyba że będzie, macie adblocka, to będziecie czekać dziesięć. No i no, nieważne, co nam się pokazało za komunikat. Tłumaczyć strony nie trzeba, bo na samym początku już macie, no mi akurat już przetłumaczyło. Tu macie wielki przycisk download, klikacie w niego. Tu macie, że wersję pobiera się startowanie, a już niego nie będę robił. Anuluję, żeby nie było, że tego nie pobierałem i tam jest jakiś fake. Proszę bardzo, pliki, download, jest ten Case Clicker. Proszę, działa, działa. Wystarczy teraz sobie wejść w grę.
I cieszę się ze swoich cheatów. Tam oczywiście wolę aktualnie grać na normalnej wersji bez cheatów. No ale wiecie, każdy woli grać inaczej. Może komuś się znudziła zwykła rozgrywka, to sobie może pograć tak. A jeszcze dla udowodnienia, że te wersje są zgodne, pokażę wam w sklepie Play Case Clicker dwa. Jak widać, zainstalowane pokazuje. Tu mamy więcej informacji i na samym dole jest wersja dwa kropka zero kropka zero bez kropki A. Data aktualizacji zero trzy zero dziewięć dwa tysiące szesnasty. Jak widać w Case Clickerze w settings mamy podaną wersję Game Version dwa kropka zero kropka zero A. Jest to ta sama wersja dokładnie. Jak było widać, trade, wszystko działa, więc no grać i się cieszy z rozgrywki. Ja was żegnam. Do widzenia.